Hazard, nowy tank w Overwatchu, który narobił naprawdę sporo szumu wokół samej gry. I szczerze się nie dziwię, gdyż jest on czymś nowym według mnie, jeśli chodzi o sam gameplay, co mi osobiście naprawdę się podoba i chciałbym więcej takich postaci. Niemniej jednak dziś nie o tym, gdyż omówimy sobie w tym materiale całą historię bohatera, do której mam kilka zastrzeżeń, ale o tym pogadamy sobie na końcu odcinka. A, i tu jeszcze na szybko powiem, że będę używał angielskiej nazwy bohatera, czyli Hazard, a nie ryzyk jak jest w polskiej wersji, gdyż tamta brzmi według mnie lepiej. Jednak jeszcze zanim zaczniemy, to odpowiemy sobie na jedno pytanie od wspierających, które brzmi, czy złomiarz jest chory psychicznie? I tak, odpowiedź na to pytanie jest owszem bardzo proste, ponieważ tak, złomiarz jest w jakimś stopniu chory psychicznie, jednak nie zawsze tak było. Gdyż jak dowiadujemy się z historii bohatera, ten jak wszyscy inni mieszkańcy w Australii byli kiedyś zwykłymi ludźmi, którzy nie różnili się niczym od innych. Lecz w czasie, gdy jedno z omnium wybuchło na tamtejszych terenach, okolica ta stała się napromieniowana, przez co ludzie mieszkający tam tracili powoli zmysły. W tym chociażby sam złomiarz, który w tamtym czasie szukał w okolicy zniszczonego omnium różnych skarbów z innymi junkersami. I dobra, mam nadzieję, że taka odpowiedź jest satysfakcjonująca i już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku. Ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że Hazard, a dokładniej to Findlay Docherty, jest dwudziestoczteroletnim mężczyzną pochodzącym z Szkocji. Dodatkowo wiemy, że rodzice bohatera są byłymi weteranami kryzysu omnicznego, co z początku wydaje się być czymś pozytywnym, gdyż bohater mógł mieć zapewniony dobrobyt, jednak niestety ten przez swoich rodziców dorastał w biedzie i ciągłej przemocy. Następnie dowiadujemy się, że gdy matka bohatera zmarła, jego ojciec popadł prawdopodobnie w alkoholizm, przez co ten z czasem stał się dla swojego syna nieobecny i nieprzyjemny, zostawiając go samemu sobie. A jedyną rzeczą, która zapewniała im jakikolwiek posiłek, był regularny czek, który rząd wysyłał jako rekompensatę za służbę wojskową jego rodziców. Przez co sam Findlay zaczął darzyć wojskowy instytut szacunkiem, chcąc kiedyś dołączyć do armii. Aczkolwiek przez jego ubóstwo i słabe wyniki w szkole, ten przez lata był ofiarą znęcania się, zanim nauczył się walczyć. Jednakże po kilku latach dowiadujemy się, że bohaterowi ostatecznie udało się zaciągnąć do wojska, zostawiając za sobą swoje stare życie i myśląc również o tym, że może odniesie on wielki sukces, jeśli będzie grał zgodnie z systemem.
Lecz niestety wszystko się zmieniło, gdy Findlay znalazł się w centrum konfliktu między Overwatch i Talonem w Glasgow, w którym to doszło do zniszczenia jednego ze statków Overwatch, a ten wbił się prosto w mieszkanie ojca bohatera, jednocześnie go zabijając, a następnie ten spadł prosto na Findlaya, co niestety unieruchomiło go pod gruzami przez dobre dwa dni. Aczkolwiek, jak dobrze wiemy, temu udało się przeżyć jakimś cudem ten wypadek, jednak nie bez konsekwencji, gdyż później lekarze byli zmuszeni amputować mu obie nogi i prawą rękę, co podobno miało mu powodować przewlekły ból, który miał trwać do końca jego życia i tym samym położyć kres jego karierze wojskowego. Lecz w ramach rekompensaty rząd zaoferował mu podstawowe protezy, leki przeciwbólowe i kolejny miesięczny czek, aby zapomnieć o tym, co się stało. I tak, jak możecie się domyślić, nasz bohater praktycznie płonął ze wściekłości z powodu niesprawiedliwości tego, co się wydarzyło. Co generalnie jak najbardziej ma sens, ponieważ w tamtym momencie Findlay stracił kompletnie wszystko, w tym jego rodzinę, mieszkanie i samą karierę, o której to marzył od dziecka. Dodatkowo ten został praktycznie sam, bez nikogo, kto mógłby mu pomóc. Jednakże to właśnie w tym momencie Hazard dowiedział się o organizacji Phreaksów, którzy byli znani z ruchu anarchistów i którzy również sami się wzmacniali, chroniąc jednocześnie omniki w obliczu kryzysu. A liczący na ich pomoc bohater postanowił odnaleźć samą organizację, co z czasem mu się udało. Nawiązując kontakt z jednym z ich najbardziej prominentnych członków, niejakim ekspertem od modyfikowania ciał o imieniu Touch-Up, który następnie wyposażył samego bohatera w niestandardowe wzmocnienia, które pomogły mu odzyskać mobilność i radzić sobie z bólem. I tak po jakimś czasie Hazard poczuł się jak w rodzinie u samych Phreaksów i entuzjastycznie postanowił pomóc im w walce w ich sprawie. A jako członek ich załogi ten był oddany niszczeniu systemów wspieranych przez organizacje takie jak Overwatch czy Talon, w międzyczasie podróżując razem z Phreaksami po całym świecie, by siać spustoszenie, jednocześnie modyfikując ciągle swoje ciało. Dodatkowo wiemy, że sam bohater bez względu na jakiekolwiek niebezpieczeństwo zawsze był pierwszym, by ruszyć do walki, aby chronić swoich przyjaciół, przez co później nadano mu imię Hazard. No i tak, generalnie po jakimś czasie wiemy, że ten ciągle się rozwijał dzięki swoim nowym ulepszeniom, które zwiększały jego fizyczną posturę, szybkość, jak i siłę. Jednak prawdziwy punkt zwrotny nastąpił, gdy sami Phreaksi postanowili ukraść rzadki izotop wanadu z Ministerstwa Genetyki w Oazie.
Aczkolwiek niektórzy z nich zwrócili uwagę na to, że sama substancja jest dość mocno niestabilna, jednak zdaniem Touch-Upa był w niej ukryty potencjał, który mogli wykorzystać. I tu, moi drodzy, jest bardzo ciekawy wątek, gdyż jak się dowiadujemy z historii bohatera, Touch-Up zaprojektował dla Hazarda potężny nowy mod, który mógł zintegrować wanad z jego ciałem i umożliwić mu ukształtowanie go w śmiercionośny arsenał. Także z tego, co się dowiadujemy, samo wlanie izotopu w ciało Hazarda było już wcześniej zaplanowane. Następnie z nowego cinematika dowiadujemy się, jak przebiegła cała misja, podczas której bohaterom udało się wybić mały oddział Helix, dostając się do pokoju z izotopem wanadu i powoli zaczynając wykradać ją z oazy. Jednak podczas tego do pomieszczenia wbiegł nowy oddział Helix, który skutecznie zaczął atakować Phreaksów, nie dając im możliwości ucieczki. Dlatego też Hazard, nie widząc innego wyjścia, postanowił użyć tajemniczej substancji i wchłonąć ją w swoje ciało, co dało mu nadludzkie zdolności, takie jak tworzenie nowej broni lub zwiększenie jego siły. Następnie ten zaczął zabijać każdego z organizacji Helix, co umożliwiło jemu i jego kompanom ucieczkę z oazy. I tak, pomimo tego, że sam Hazard wiedział, że przechowywanie wanadu w jego ciele uczyniło go w tym momencie jednym z najbardziej poszukiwanych przestępców na świecie, to ten niespecjalnie się tym przejmował, ponieważ dzięki tej substancji stał się on poważnym zagrożeniem dla globalnego porządku i charyzmatyczną młodą twarzą wśród wszystkich Phreaksów. Gdzie chociażby dla uciśnionych Hazard jest bohaterem, a dla bogatych i potężnych jest przerażającym zagrożeniem, co bardzo mu się podoba. No i tak, moi drodzy, prezentuje się historia bohatera i nie powiem, chyba jeszcze nigdy nie miałem takiego problemu z historią nowej postaci jak z Hazardem, gdyż jednocześnie bardzo podoba mi się pomysł na tą postać jako przerażający i zmodyfikowany przestępca, jednak czuję, że jego potencjał nie został tu w pełni wykorzystany. W sensie naprawdę, po zapoznaniu się z jego historią czuję dość spory niedosyt i wydaje mi się, jakby Blizzard specjalnie urywał historię niektórych bohaterów w najciekawszym momencie ich historii kompletnie bez powodu. I wydaje mi się, że bohater ten zasługuje na jeszcze jakiś komiks lub najlepiej całe opowiadanie, które nieco lepiej by nam pokazało skutki wchłonięcia wanadu. W sensie nie podoba mi się to, jak Blizzard stara się nam wepchnąć na siłę jakąś tragiczną postać, tylko po to, by później zrobić z niej najniebezpieczniejszą osobę na całym świecie. I żeby nie było, nie uważam się tu za jakiegokolwiek specjalistę, ale gdybym ja miał poprowadzić dalej jego wątek z wanadem, to pokazałbym to w taki sposób, że bohater po wchłonięciu tej substancji, owszem, zaczyna on zabijać każdego agenta Helix, jednak po tym ten pada na kolana, czując skutki tego, co zrobił i Zobaczylibyśmy na przykład, jak jego kolce na plecach powoli się chowają, co miałoby nam sugerować, że Hazard nie kontroluje tego w stu procentach mimo ulepszenia, które dał mu touch-up. I według mnie byłoby to znacznie lepsze, a w samej grze mogliby również dodać jakiś tekst po użyciu jego ulta, gdzie ten by zaczął mówić osłabionym głosem, że nie czuje się najlepiej. Dodatkowo to by również kontynuowało jego przykrą historię, gdzie za każdym razem, gdy próbował zrobić coś dobrego, życie zawsze go w jakiś sposób karało. Ale jak już powiedziałem, ja nie jestem żadnym ekspertem, a jedynie daję mój własny pomysł, jak Blizzard mógł zrobić tą historię lepiej. Aczkolwiek uważam, że i tak historia Hazarda nie jest jakaś strasznie zła, a po prostu mogłaby zostać lepiej napisana, nieco bardziej szczegółowo i nieco bardziej wyjaśnić skutki wchłonięcia Wanadu. No nic, dajcie znać, co wy uważacie o historii bohatera, a ja będę się z wami żegnał. Do następnego i cześć.